Katarzyna Kozińska, Lubuskie Centrum Informacyjne. Witam Państwa i zapraszam, a z nami pani Elżbieta Połomka ze Szkoły Policealnej COSINUS w Gorzowie, organizatorka pierwszego Lubuskiego Forum Kobiet na Emigracji. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, Elżbieta Połomka.
Pierwszy raz takie wydarzenie w Gorzowie, w ogóle na ziemi lubuskiej, ale chyba niezwykle potrzebne z uwagi na to, że obcokrajowców, którzy zasilają nasz rynek pracy, jest po prostu coraz więcej.
Tak, już 8 marca odbędzie się pierwsze Lubuskie Forum Kobiet na Emigracji. Pomysłodawcą i inicjatorem tego typu wydarzenia jest tutaj głównie Centrum Migranta w Gorzowie Wielkopolskim i pani Daria Lukjanowa, która właśnie no, taką formę wydarzenia tutaj jakby zaplanowała, tak, i zaprosiła nas do udziału w tym wydarzeniu. Będzie to pierwsze, tak jak już pani wspomniała, wydarzenie tego typu w województwie lubuskim, które zgromadzi około 150-200 kobiet, które przebywają tutaj na emigracji, ale nie tylko, tak, bo w wydarzeniu mogą wziąć również udział Polki, tak. Wydarzenie będzie w formie konferencji, podczas której wystąpi 8 prelegentek. Będą to kobiety i z Polski, i kobiety z Ukrainy, które zajmują się na co dzień właśnie taką działalnością związaną z osobami na emigracji. Będą to przedstawicielki różnego rodzaju centrów migracji, fundacji, tak, które właśnie skupiają osoby z zagranicy i które są jakby takim pierwszym, te fundacje, te stowarzyszenia, pierwszym miejscem, gdzie te osoby trafiają i gdzie po prostu uzyskują pomoc związaną z pobytem tutaj W Polsce, tak, na naszych tutaj terenach.
Dlaczego tak istotna jest to i wymieniana przez wszystkie przypadki słowo integracja? Czy mimo wszystko, mimo tego, że przecież mieliśmy do czynienia z tym wielkim zrywem pomocy tak naprawdę po wojnie, po wybuchu wojny na Ukrainie, a to już przecież jest który trzeci rok?
Tak, tak, w 2022, tak.
To, czyli ciągle jeszcze musimy mówić o tej integracji, o potrzebie tej integracji.
Mhm. Mhm. Tak, no generalnie jeśli chodzi o obcokrajowców, mamy ich wielu, tak, w Polsce. Dane szacują tutaj na 2,5 miliona, tak, tych osób w Polsce, z czego około 38 tysięcy znajduje się w naszym województwie lubuskim, tak. Obcokrajowców jest zatem bardzo dużo, tak. Obcokrajowcy są w naszych szkołach, w naszych miejscach, w których pracujemy, ale no, generalnie są to ludzie, którzy przyjeżdżając tutaj do nas, no, muszą się odnaleźć na tym rynku pracy, tak? Muszą się kształcić, muszą się uczyć tego języka polskiego i z pewnością jakby muszą być wzmacniani, tak? Chociażby przez tego typu stowarzyszenia, przez tego typu fundacje, by po prostu móc zaistnieć na tym rynku pracy i by móc jakby odnaleźć tą swoją nową drogę zawodową, tak? Bo często to są ludzie, którzy przyjeżdżając tutaj, przyjeżdżają z wyższym wykształceniem, są to często ludzie, którzy zajmowali wysokie stanowiska, tak, u siebie.
Nie przyjechali tu, bo chcieli, prawda?
Tak, przyjechali tutaj, bo musieli, tak, bo do tego doprowadziła po prostu sytuacja, tak. I tym osobom na pewno jest trudno po prostu też odnaleźć się tutaj na rynku i znaleźć to nowe zatrudnienie. Oczywiście mają sporo możliwości, tak, mają sporo możliwości, bo mogą w krótkim czasie przekwalifikować się, tak, mogą zdobyć nowe kwalifikacje. Na ten moment mają dość łatwy dostęp do edukacji, tak. Patrząc na szkoły Mhm.
I chciałam właśnie, teraz zatrzymajmy się na tym etapie, etapie edukacji, bo po pierwsze zapraszaliśmy tutaj na to lubuskie Forum Kobiet na Emigracji, na które serdecznie zapraszamy, to już 8 marca, ale teraz powiedzmy o tym, jak wygląda ten proces edukacji na dzisiaj i czy widoczny jest wzrost obcokrajowców także w szkołach, między innymi, którą pani prowadzi.
Mhm. Tak, wzrost w szkołach policealnych, które my tutaj prowadzimy w Gorzowie Wielkopolskim, oczywiście nastąpił bardzo duży po wybuchu wojny, tak? Po wybuchu wojny do naszego województwa oczywiście zaczęli napływać obcokrajowcy, zaczęły napływać osoby z Ukrainy, głównie kobiety, tak? Przyjeżdżały głównie kobiety, przyjeżdżały kobiety z dziećmi, tak? No, które tutaj musiały odnaleźć się, tak? W naszym województwie, w naszym mieście. Bardzo często taką pierwszą możliwością, żeby po prostu coś zmienić, tak, i żeby dać sobie szansę na ten rozwój, był zapis do szkół policealnych. By zapisać się do szkół policealnych, wystarczy tak, na ten moment okazać się dokumentami potwierdzającymi wykształcenie. Taka osoba musi mieć dokumenty potwierdzające Co najmniej wykształcenie średnie, ale tak jak mówiłam wcześniej, mamy również masę osób, które mają wykształcenie wyższe, tak? Ale wystarczy co najmniej wykształcenie średnie. Oczywiście wykształcenie, dokumenty muszą być tutaj przetłumaczone, tak? Musi dokonać tego tłumacz przysięgły. I oczywiście konieczne są dokumenty potwierdzające pobyt tutaj w Polsce. I takie osoby trafiając do naszych szkół od 2022 roku po wybuchu wojny mogły bezpłatnie kształcić się, tak? Do dzisiaj kształcimy bezpłatnie wszystkich i również osoby ze statusem UKR, tak? Czyli również uchodźców. W bardzo krótkim czasie, czyli w okresie roku, półtora czy dwóch, mogliśmy te osoby przekwalifikować, tak? Osoby z Ukrainy przychodząc do nas, do naszych szkół, no my nie sprawdzamy znajomości języka polskiego, tak? No wiemy, że często osoby, które przyjeżdżają, no nie mają tej znajomości języka polskiego zapewne na takim wystarczającym poziomie, ale tego typu szkoły nie tylko dają możliwość zdobycia zawodu, ale przede wszystkim również nauki języka polskiego, tak? W naszych szkołach lekcje odbywają się w języku polskim. Kształcąc w języku polskim, obcokrajowcy muszą tego języka polskiego uczyć się, tak, by kończyć szkołę, by przystąpić do egzaminu zawodowego, by przystąpić do egzaminu państwowego. Oprócz tego kształcimy, uruchamiamy uczymy w ramach bezpłatnych lektoratów z języka polskiego, tak? Więc taki obcokrajowiec przychodząc do nas do szkoły nie tylko ma możliwość zdobycia zawodu, ukończenia szkoły policealnej, ale również nauki języka polskiego, jak i integracji, tak? Bo przecież nasze szkoły to szkoły, to skupiska osób i cudzoziemców, których mamy na ten moment aż 50% w naszych szkołach, i Polaków, tak? Więc tutaj
W jakich zawodach, gdzie się odnajdują na rynku pracy?
najbardziej takimi korzystnymi zawodami są zawody medyczne, tak? Bo patrząc na to, że społeczeństwo starzeje się, wzrasta liczba, wzrasta takie zapotrzebowanie, tak, na tych pracowników właśnie z branży medycznej, głównie jakby tutaj kierujemy i polecamy zawody medyczne. Zawód opiekuna medycznego, zawód technika sterylizacji medycznej, technika masażysty, terapeuty zajęciowego, asystentki stomatologicznej, higienistki stomatologicznej. To są naprawdę zawody, po których w naszym województwie, nawet i tutaj w Gorzowie Wielkopolskim, nasi absolwenci po prostu mają pracę. Więc takie osoby, które przyjeżdżają tutaj z zagranicy, tak, i które chcą pracować na rynku, wiadomo, że proces nostryfikacji dokumentów, jeśli chodzi o wykształcenie, to wyższe, tak, to są też i kosztowne czynności i wymagające czasu, więc taką alternatywą są zawody właśnie, których mogą nauczyć się w naszych szkołach. Ukończenie szkoły policealnej dla nich to również wolny dostęp do rynku pracy, tak? Więc to jest cała masa po prostu korzyści wynikającej z tego kształcenia.
Nie zasilają ławek w pośredniaku po zakończeniu takiej szkoły.
Osoby, które chcą pracować, dostają u nas naprawdę Są przygotowani do wykonywania zawodu, tak? W ubiegłym semestrze 55% naszych absolwentów, którzy zdali egzamin zawodowy, to osoby z Ukrainy, tak? To obcokrajowcy, tak? Zauważamy też, że osoby, które przyjeżdżają z Ukrainy, to są osoby często, które u nas się kształcą, no, często w wieku 40-50 lat, tak? Więc ta edukacja, którą oni u nas podejmują, to jest już taka edukacja bardzo świadoma i taka edukacja bardzo już taka dojrzała, tak? To są, tak.
Taka celowana, można powiedzieć.
Te osoby zaczynając kształcenie w naszych szkołach, one robią to świadomie. Świadomie po prostu poświęcają ten swój czas, by zdobyć po prostu zawód, tak?
Coraz częściej, coraz więcej mówi się o problemach demograficznych. Także w naszym województwie jest on widoczny. Województwo próbuje przystąpić czy zrobić taki pilotażowy program, żeby pokazać to miejsce ciekawe do życia, stworzyć miejsce ciekawe do życia jako region lubuski, ale także nie ma co ukrywać, wykorzystać potencjał ludzi, którzy przyjechali tutaj także w wyniku niestety wojny na Ukrainie. Czy to jest duży potencjał?
Oczywiście, jeśli w naszym województwie mamy 38 tysięcy, tak, obcokrajowców, jest to oczywiście duży potencjał, tak, jeśli ci ludzie będą mieli odpowiednie warunki, żeby w naszym województwie zostać, tak, czyli chociażby będą mieli możliwość, żeby przekwalifikowywać się, tak, żeby zdobywać wykształcenie, żeby zdobywać nowe zawody, tak, po których mają możliwości, żeby mieć tą pracę, to oni w naszym województwie będą zostawali, tak, i będą zasilali po prostu tutaj.
Czyli dostępność do zawodów, tak?
Tak, tak, tak. Na ten moment, tak, na ten moment ta dostępność nie jest ograniczona, tak?
Do tego kształcenia.
No wystarczy mieć odpowiednie dokumenty potwierdzające wykształcenie, co najmniej średnie, i dokumenty pobytowe, które potwierdzają legalny pobyt tutaj w Polsce, tak? I to jest wystarczające. I ta droga jest otwarta do edukacji.
Natomiast trwają prace legislacyjne w kierunku zmian ustawowych co do wymogów dotyczących kształcenia obcokrajowców i czy tutaj są powody do obaw?
Tak. Myślę, że tak, że są duże powody do obaw, tak, bo rządowy projekt, który będzie zmieniał kilka ustaw, tak, w zakresie prawa migracyjnego, zakłada między innymi konieczność przedłożenia tutaj dla kandydatów, którzy zapisują się do tego typu szkół, certyfikatu języka polskiego na poziomie B1, tak, więc taka osoba przychodząc do szkoły, by móc być naszym słuchaczem, będzie musiała okazać się tym certyfikatem. Nie będzie to łatwe, tak, bo jeśli chodzi o certyfikację w Polsce, mamy 2,5 miliona obcokrajowców, rocznie 20 tysięcy jesteśmy w stanie przeegzaminować na ten moment, tak? Może to się zmieni, tak? Może powstanie więcej ośrodków, które będą kształciły. To jest jedno, że jest taka jakby słaba przepustowość, tak? Jeśli chodzi o te egzaminy. Kolejne egzaminy są kosztowne, tak? Egzaminy są kosztowne, bo taki egzamin będzie kosztował około 300 euro, tak? Egzamin państwowy.
Więc to też na pewno zniechęci tych obcokrajowców, tak? Bo nie każdy z nich ma środki po prostu, żeby do tego egzaminu przystąpić. Kolejne, no w naszych szkołach, jak takiego słuchacza przyjmiemy, zapiszemy, on ma możliwość uczenia się tego języka polskiego, bo lekcje odbywają się w języku polskim, tak? Bo prowadzimy bezpłatne lektoraty. Taka osoba ma możliwość takiej wymiany doświadczeń, tak? Międzykulturowej, tak? Bo w szkole mamy i osoby z Polski, i z Ukrainy, Białorusi, tak? Różne narodowości, tak? Więc to też jest taka możliwość nawiązywania kontaktów, wymiany doświadczeń, no i przede wszystkim bezpłatnego uczenia się tego języka polskiego. Jeśli wejdą te zmiany, obawiamy się niestety tego, że te osoby będą miały ograniczony dostęp do edukacji, tak? Co też no, niekorzystnie wpłynie na ich sytuację i na chęci pozostania w naszym kraju, tak?
Także te wszystkie pewnie uwagi będą płynąć do strony rządowej.
Mhm.
Zobaczymy, w jakim kształcie ostatecznie zmiany wejdą w życie. Tymczasem przypominamy, pierwsze Lubuskie Forum Kobiet na Emigracji to 8 marca, miejsce.
To będzie sala konferencyjna przy ulicy Traugutta. Będzie to na pewno bardzo ciekawe wydarzenie, które będzie inspirowało kobiety, które u nas są tutaj na emigracji, do właśnie takich wspólnych rozmów, tak? Jeśli chodzi o tematykę, tematyka będzie dotyczyła wielu kwestii, tak? Przede wszystkim będzie dotyczyła tego, w jaki sposób tutaj założyć działalność gospodarczą, jakie tutaj mają te kobiety możliwości, tak? Drugi blok będzie dotyczył takiej marki, budowania marki osobistej, tak? Więc to są kwestie bardzo ważne, tak? Które na pewno tematyka bardzo ważna, bardzo istotna, będzie mówić też o edukacji, będzie dużo możliwości, żeby poznać właśnie osoby, które na co dzień emigrantom po prostu pomagają.
I to nieprzypadkowo 8 marca właśnie w Dniu Kobiet.
Tak, w Święto Kobiecości, tak, dokładnie.
Tak jest. Elżbieta Połomka ze Szkoły Policealnej Cosinus w Gorzowie, współorganizatorka Lubuskiego Forum Kobiet na Emigracji.
Zapraszamy. Tak, tak.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Państwu dziękuję za uwagę, a Panie zapraszamy.